Witam. Zgłaszam Wam poważny problem i weźcie to sobie pod uwagę. Mój 10700K zachowuje się co najmniej dziwnie. BIOS jest najnowszy, bo BIOS tej płyty to jest 607. BIOS 403 wykonuje to samo. Przyjrzyjcie się dokładnie. Moje CPU ma automatyczne napięcie ustawione na 1,545 dla standardowych parametrów swojego działania. To jest ultra wysokie napięcie i to napięcie jest nierealne do utrzymania w jakikolwiek normalny sposób. No, po prostu w jakimkolwiek porządnym teście. Jeśli uruchomimy Y-Crunchera, a to nie jest mała maszyna jeszcze, żeby Wam powiedzieć. Tu są dwie chłodnice HW Labs, jedna 360 i 280, 5 wentylatorów, z czego Arctiki P12 u góry. To jest maszyna, ja delikatniejsze robię maszyny pod Threadrippery. Więc to jest automatyczne napięcie, które się ustawiło. Przypominam, 1,545. Ja nie wiem, z jakiego cuda to się urwało, ale to jest wręcz nierealne. To jest test Y-Crunchera. Nie wiem, czy to jest wadliwy procesor. Będę o to pytał w angielskiej wersji i prześlę to do Asusa. To się w pale nie mieści. Co widzimy? Momentalny throttling. Pach! Więc jesteśmy 2% mamy wykonane. I throttling. Core Max 99, koniec. Jesteśmy w BIOSie. AI Tweaker, Auto, Multicore Enhancement, SVIT Auto, SVIT Support Disabled. Ten też tu System Agent wchodzi na 1.5. Tutaj mamy odnośnie tego, co on chce. 5.1 AVX, non AVX 1.535, AVX 1.479 i 1.48 przy 4.8. To jest nierealne. Dobrze, włączamy SVIT Support.
CPU-Z. Wyższe o 2000 V. Ja może tu czegoś nie rozumiem. Może, nie wiem, co się zmieniło. Jaki jest problem? Czegoś takiego jeszcze w życiu nie widziałem. To jest tak wielkie chłodzenie, że się w pale nie mieści. Throttling. Ktoś coś rozumie z tego? Jesteśmy na 4.5, 4.4. Throttling. Nie zdążyłem. Za to jak on szybko wchodzi do systemu, to się w pale nie mieści. No, jesteśmy już w systemie. Jakieś wyjaśnienia w związku z tym, bo ja nie rozumiem. Może ja jestem tępy, dzid. Dobrze, dajemy profil piąty, 5 GHz, CL16, 3600. Ładujemy iTweaker.
2, tu 50, DDR 3648, napięcie 1,350, 1,3. Musi się wyłączyć, bo SVIT musi przejść na off. Niekoniecznie lubię SVIT. Napięcie 1,341, 5 GHz, 39 do 41 stopni, Y Cruncher. Temperatura 65 do 77 stopni. Dojdzie do 91 stopni. Ten procesor nie potrafi odpowiednio oddawać ciepła, moim zdaniem, bo 1,5 litra cieczy nie zagrzeje się tak szybko. Teraz zaraz zamiast 4,7 na wszystkich rdzeniach mamy 4,8 GHz na wszystkich rdzeniach w AVX 512. Mamy 83 stopnie. Max 85 na Core 4.
Ja nie wiem, nie odpowiem na pytanie, co jest walnięte, czy to jest wina BIOSu, czy to jest wina procesora. Nie wiem, który z komponentów decyduje w tym momencie o napięciu. Zwłaszcza, że w tym momencie w ogóle nie mam pojęcia, co się stało, że tak powiem. Skąd on bierze? Nie ma SVID-u, ma SVID. Tak czy siak wymaga jakichś horrendalnych napięć. Dla mnie wygląda to częściowo jako płyta. Że tu płyta jest problemem. Nie wiem. Tak jak mówię, patrzę na to i widzę po prostu przedziwną sprawę. Dla mnie to ta płyta próbuje zabić ten procesor. Skoro wystarczy mi napięcie 1,314 podczas pracy w AVX 512, to ja już nie rozumiem. Dobra, ja wiem, że ten test przechodzi, bo żeby wam uświadomić, to ja już mam ten test zrobiony. Więc to nie jest dla mnie nie nowina. Natomiast, no, że tak powiem, jest ciekawie, tak? 1,341. Test leci i test zrobi. Ja nie wiem, co tu się stało w kwestii regulacji napięcia, ale czegoś takiego nigdy w życiu nie widziałem. I ostrzegam Was bardzo serdecznie. Uważajcie, żebyście nie mieli sytuacji, w której momentalnie swajczycie sobie procesor. Bo to jest tak naprawdę producenci kopiują BIOS do BIOSu dla poszczególnych różnych, usuwają moduły Wi-Fi, Bluetooth i inne rzeczy. A no jak mówię, efekt jest taki, że ja nie wiem, co tu się stało, nie wiem, co tu zostało wykonane źle, gdzie jest błąd, nie będę przeglądał BIOSu i pracował zamiast Asusa. Natomiast, no jak mówię, to jest przedziwna sytuacja, w której patrzymy sobie na płytę, która daje 200 mV napięcia, jak BIOSy, za przeproszeniem, z laptopów. Na laptopach tak się dzieje rzeczywiście, że mogę obniżyć napięcie procesora i wydłużyć czas baterii o 20-30% i w renderowaniu obniżyć głośność po prostu o jakieś horrendalnej ilości, że prawie nie słychać laptopa, bo zmienia się 150 mV niżej napięcie rdzenia.
No ale tu to jest w ogóle, ja nie wiem, to nie jest zwykły system, to ma 125 W w standardzie. To jest 200-250 W momentalnie bije, jak mam z 1,5, no. Ja wszystko rozumiem, ale w dodatku ten procesor w ogóle nie oddaje moim zdaniem dobrze ciepła. No teraz ma tam 60 parę stopni, ale to jest test, gdzie on leci na 4,8. To jest delikatny test, no. No ja nie rozumiem. Więc serdecznie zapraszam do wielkiej atencji, wielkiej uwagi, jeśli składacie sobie system albo będzie ktoś Wam składał system na platformie LGA 1200 z procesorem 10700 i 10900, bo pewnie jest dokładnie ten sam problem, czy tam i5 10600, to serdecznie radzę uważać na napięcie standardowe. Napięcie standardowe jest w ogóle nie z tej ziemi. Nie z tej ziemi. 1.5 to nie wiem. 1.5 to na 18 rdzeniach 5,3 GHz się robi. A to jest nie wiem co. Więc tyle. Bulwers puszczam, jednym słowem. Bulwers wielki.